Witam moi drodzy. Dzisiaj będziemy rozmawiać o czakrze gardła. Jest to bardzo ważna czakra, która pozwala nam wyrażać nasze myśli, nasze uczucia. Jest to takie twórcze wyrażanie siebie. Jest to czakra, która pomaga nam w swobodnym wyrażaniu tego, co czujemy, co myślimy, co tak naprawdę znajduje się w nas. Wszystkie uczucia, słowa, pomysły. Ona przekazuje światu zewnętrznemu treść wszystkich naszych czakr, wszystkich naszych pozostałych czakr, czyli to, co się w nich dzieje. Jeżeli jest ona zbalansowana i wszystko dobrze z nią gra, wtedy przychodzi nam taka lekkość w wyrażaniu naszych słów, wyrażaniu naszych myśli, rozmawianiu o naszych uczuciach, o naszych pomysłach. Jesteśmy też pewni siebie. Mamy swoje zdanie i przede wszystkim szanujemy swoje zdanie i szanujemy też zdanie innych, bo wiemy, że każdy może mieć inne zdanie, każdy może wyrażać inną opinię na dany moment. Mamy też taką łatwość komunikowania się i ta komunikacja jest taka nasza też wewnętrzna komunikacja ze sobą i z innymi ludźmi dookoła. Jest to czakra, która jeżeli jest zbalansowana i dobrze pracuje, pomaga nam w mówieniu otwarcie o swoich potrzebach i oczekiwaniach, ponieważ wielu z nas jeszcze się o tym wstydzi mówić, wielu z nas myśli, może uważa, że ich potrzeby, ich zdanie i to, czego oczekują, nie jest ważne, nie jest istotne. Bardzo często jest to widziane w związkach, kiedy jedna ze stron siedzi cicho, nic się nie odzywa i myśli, że nie jest ważna. A więc warto tutaj zwrócić na to uwagę, jak się wyrażamy, czy rozmawiamy szczerze o sobie, o swoich uczuciach, o swoich pragnieniach, marzeniach z innymi osobami, czy to z partnerem, czy z rodziną, czy z przyjaciółmi. Jest to piąta czakra, która znajduje się oczywiście w gardle i otwiera się do przodu. Odpowiada jej kolor błękitny, czyli jest tutaj związek z kolorem niebieskim. Odnosi się do żywiołu eteru, czyli przestrzeni i również zmysłu słuchu. Poprzez piątą czakrę wyrażamy wszystko, co się w nas znajduje, czyli nasze poglądy, uczucia, nasze zamiary, pragnienia. Nie chodzi tutaj tylko o mowę oczywiście. Wyrażać możemy się na wiele różnych sposobów, poprzez taniec, poprzez muzykę, sztukę, przeróżne twórcze pomysły.
Jest ona łącznikiem dolnych czakr z centrami głowy. I to jest bardzo ważna informacja, bo przekazuje ona treści wszystkich czakr światu zewnętrznemu. Jeżeli jest ta czakra zaburzona, jeżeli przepływ energii jest zaburzony i czakra nie jest zbalansowana i nie funkcjonuje w sposób, w jaki powinna, wtedy zaczynają się dziać pewne rzeczy w naszym organizmie i zaczynają się pojawiać pewne problemy. Czyli mamy problemy oczywiście z wyrażaniem uczuć, z wyrażaniem myśli. Jesteśmy zamknięci na takie subtelne uczucia, które pojawiają się w naszym ciele. Boimy się opinii innych ludzi, boimy się tego, co oni o nas powiedzą, jakie będą mieli o nas zdanie. Nie potrafimy mówić o swoich potrzebach, oczekiwaniach. Jesteśmy też bardzo zamknięci w sobie. Szczególnie widać to u osób, które są bardzo wstydliwe. Mamy duże kłopoty z wyrażaniem siebie. Często nam się wydaje, że nikogo nie obchodzimy, że nikt nas nie lubi. Nie przyjmujemy do wiadomości nawet to, że inni ludzie nas lubią, a czy o nas myślą, czy chcą z nami współpracować, czy chcą z nami przebywać. Często też tak się zdarza, że nie mamy nic wartościowego do przekazania, czyli tak mówimy 3 po 3, byleby tylko mówić. To w momencie, kiedy właśnie ta czakra jest zaburzona. Często też boimy się wyrażać tego tak naprawdę, co jest wewnątrz nas. Boimy się odrzucenia, boimy się wyśmiania, boimy się krytyki, boimy się krytyki z zewnątrz, ale również naszymi największymi krytykami tak naprawdę jesteśmy my sami i nikt nas nie krytykuje w życiu tak, jak my to robimy sami wewnętrznie. Też nie mamy tak jakby swojego własnego zdania, czyli jakby ciągle polegamy na tych opiniach innych ludzi, czyli to, co oni nam powiedzą, to temu podążamy. Czasami szybciej mówimy niż pomyślimy. Bardzo często się to też właśnie zdarza. Również nie potrafimy cierpliwie słuchać, ponieważ wiele osób w czasie rozmowy tak naprawdę nie słucha, tylko wertuje myśli, wertuje kolejne słowa, które chce wypowiedzieć do tej danej drugiej osoby, z którą w danym momencie rozmawia, a tak naprawdę jej nie słucha. Więc warto byłoby tutaj zwrócić na to uwagę, jak się komunikujemy, jak się wyrażamy i co mówimy do innych osób.
Nie potrafimy też odmawiać. Nawet jeżeli, czy nie potrafimy mówić nie. Jeżeli ktoś nas o coś zapyta, my wewnętrznie czujemy, że nie mamy na to ochoty, nie chcemy tego robić, albo jest to coś, co jest niezgodne z nami, z naszym wnętrzem, a my mimo wszystko pójdziemy i to zrobimy, czyli w takim momencie stajemy się nielojalni w stosunku do samych siebie, bo mamy problemy z odmową, bo boimy się, że jak odmówimy, to będziemy odrzuceni, bądź ktoś nas skrytykuje, ktoś nas przestanie lubić. Odczuwamy również brak twórczego podejścia do życia, czyli wiele osób, które nie ma pasji w swoim życiu, takiej twórczej pasji właśnie związanej z muzyką, z tańcem, z malowaniem, z jakąkolwiek ekspresją tak naprawdę, bo możemy się wyrażać na wiele, wiele różnych sposobów, czy to poprzez pisanie, przez taniec, przez muzykę, malowanie. Jest mnóstwo rzeczy kreatywnych, więc w momencie, kiedy taka osoba nie ma takiej pasji, nie potrafi się wyrażać, no to może mieć problemy z tą czakrą. Ta czakra może być zablokowana, przyblokowana. Osoby, które bardzo krytykują innych non-stop, będą miały problemy z czakrą gardła. Również osoby, które się na przykład jąkają w jakiś sposób, czy jest to bardziej intensywne, czy mniej intensywne, to również będzie przeświadczało o tym, że jest blokada w gardle i trzeba byłoby z tym coś zrobić. Osoby, które często narzucają wiele różnych mask, a wiemy, że bardzo dużo ludzi w dzisiejszych czasach nosi maski ze względu na strach. Głównie ten strach jest strachem przed odrzuceniem bądź banie się pokazać, kim tak naprawdę się jest. No to wtedy ta czakra nie będzie zbyt dobrze funkcjonować. Również osoby, które nie potrafią wyznaczać zdrowych granic. To będą osoby, które będą cierpiały właśnie na blokady w czakrze gardła. Często osoby, które są zadufane w sobie i brakuje im zdolności do samorefleksji nad tym, co robią w życiu, nad sobą. Oraz osoby, które nie potrafią przyznać się do swoich słabości. Wydaje mi się, że ich nie mają. Każdy z nas ma jakieś swoje słabości i nie jest w tym nic złego, żeby je mieć. Często mówi o to, co inni chcą usłyszeć, czyli nie mówi tej swojej wewnętrznej prawdy, nie mówi tego, co jest tak naprawdę wewnątrz niej, niego samej. Tylko po prostu stara się mówić to, co chcą inni usłyszeć. I gadatliwość. To może być i zewnętrzna, i wewnętrzna.
Przez piątą czakrę wyrażamy wszystko, co w nas istnieje tak naprawdę, więc jest ona tym łącznikiem, tak jak już wspomniałam, tych czakr z centrami głowy i pokazuje nam ona treść wszystkich czakr światu zewnętrznemu. Ja tutaj podam kilka takich przykładów na co dzień, które mogą Wam pomóc w harmonizowaniu tej czakry. Natomiast myślę, że takim fajnym pomysłem byłoby chociaż raz czy dwa razy spróbować sobie terapii u bioenergoterapeuty bądź terapii z kryształami, ponieważ one fajnie pomagają oczyścić i zbalansować czakry. Ja serdecznie zapraszam, bo również się tym zajmuję, więc jestem w stanie Wam pomóc. A teraz tak Wam powiem na szybko, co możecie sobie robić w życiu takim codziennym, żeby sobie zbalansować tą czakrę. Na pewno otaczanie się kolorem błękitnym, ponieważ jest to kolor, który odpowiada wibracji tej czakry. Również obserwowanie bezchmurnego nieba będzie Wam pomagało, szczególnie w lato. Dużo spędzanie czasu z naturą. Ja teraz właśnie spędzam czas z naturą. Również woda. Obserwowanie wody. Woda jest błękitna, woda ogólnie uspokaja. Jest fajnym pomysłem. Wibracje olejków. Eukaliptusowy olejek czy szałwiowy harmonizuje energię czakry gardła. Również w wolnych chwilach można sobie wypowiadać samogłoskę E, ponieważ ona wibruje na wibrację tej czakry. Są różne afirmacje, które można sobie wypowiadać również, żeby zharmonizować tą piątą czakrę. Na przykład taka afirmacja jak z łatwością komunikuję się z innymi, albo jestem pewien siebie. Wyrażam siebie w niesamowicie kreatywny sposób, albo na przykład kolejna taka afirmacja. Swobodnie wyrażam swoje uczucia i myśli. Jestem śmiała, otwarta i przyjacielska. Odczuwam satysfakcję z działań, jakie podejmuję. Potrafię słuchać innych. Pozwalam moim uczuciom łatwo wyrażać się poprzeze mnie. Słucham innych, jestem super. Możecie też sobie sami wykreować jakieś fajne afirmacje, które oczywiście Wam pomogą. Myślę, że to na tą chwilę tyle. Zapraszam do zapoznania się z moją stroną internetową, do której link podam pod spodem, pod filmikiem. Zapraszam oczywiście do współpracy ze mną. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie do mnie, czy na Facebooku, czy pod tym filmikiem. Pozdrawiam Was gorąco, całuję, trzymajcie się, pa.